Otwarcie nowej siedziby Instytutu Medycyny Weterynaryjnej i Przychodni Weterynaryjnej jest jednym z ważniejszych wydarzeń w krótkiej jeszcze historii Wydziału Nauk Biologicznych i Weterynaryjnych, ale też oczywiście kluczowym wydarzeniem w skali całego uniwersytetu. Nadrzędnym celem działania Instytutu będzie oczywiście kształcenie na najwyższym poziomie przyszłych lekarzy medycyny weterynaryjnej. Weterynaria jest bardzo bliska biologii. Biologia jest nauką o życiu, a zatem otwiera to nam ogromną przestrzeń też do współpracy, nie tylko do prowadzenia badań podstawowych, ale również aplikacyjnych we współpracy właśnie z naszymi pracownikami z Instytutu Medycyny Weterynaryjnej. To już się dzieje. Biorąc pod uwagę, że mamy świetnie wykształconą i przygotowaną do swojej roli kadrę nauczycieli akademickich, nasi studenci będą przygotowani do pracy jako lekarze weterynarii tam wszędzie, gdzie lekarze weterynarii są potrzebni. Mamy tutaj różne plany, pomysły i myślę, że ten nowy budynek, ta nowa siedziba i to wyposażenie i ten zapał, który nam cały czas towarzyszy, są taką gwarancją, że będziemy się po prostu świetnie, świetnie rozwijać.
Naszym głównym celem było stworzenie z jednej strony miejsca dla studentów, gdzie mogą się uczyć przy pacjentach, prawda? Nie są zapraszani, tylko, tylko uczestniczą w tym wszystkim. Natomiast z punktu widzenia praktyki i nauki żeśmy postawili na dwa gatunki, mianowicie na konie, które no, myślę, że mamy całkiem przyzwoicie już w tej chwili wyposażone, i na małe zwierzęta. Z prostej przyczyny małe zwierzęta są punktem zainteresowania osiemdziesięciu procent studentów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku były już szczegółowe plany budowy kliniki. Szczegółowe, bo w dwa tysiące siedemnastym podałem to, co jest istotne dla rozwoju kierunku i klinika była tam jednym z istotniejszych elementów. W dwa tysiące dziewiętnastym był pełen plan, jak ma ta klinika wyglądać. W dwa tysiące dwudziestym w lipcu było wmurowanie kamienia węgielnego.
Mamy bardzo dobry rezonans magnetyczny. Mamy również najnowocześniejszy sprzęt do angiografii. Mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie do rentgenodiagnostyki, w tym jeden z kilku obecnych na razie w Europie aparatów rentgenowskich dużej mocy dla koni, prawda? To jest taki unikat w skali europejskiej, który w tej chwili posiadamy. Posiadamy W pełni wyposażony sprzęt do endoskopii, zarówno do diagnostyki, jak i do yy, prowadzenia zabiegów laparoskopowych. Jeżeli chodzi o tą część przychodni weterynaryjnej zajmującą się lecznictwem koni, jesteśmy w stanie przyjąć praktycznie każdego pacjenta, który wymaga leczenia szpitalnego i zapewnić mu najle- jak najlepszą opiekę. Dotyczy to zarówno schorzeń ortopedycznych, jak internistycznych, jak i poważnej sprawy, jaką są objawy kolki generalnie u koni, które operujemy, prawda? Jak również jesteśmy w stanie przeprowadzić dokładną diagnostykę i leczenie niepłodności u koni.
Znajdujemy się rzeczywiście na sali operacyjnej. Jest to jedno z pomieszczeń bloku operacyjnego i to pomieszczenie, jak sama nazwa wskazuje, głównie służyć będzie do przeprowadzenia procedur chirurgicznych. Każdy student lub osoba zainteresowana może być uczestnikiem operacji poprzez nowatorski system integracyjny, który znajduje się za nami, który umożliwia nam w bardzo wysokiej jakości rejestrowanie i przekazywanie obrazu na żywo właściwie do wszystkich pomieszczeń w tym budynku, w tym pomieszczeń dydaktycznych, łącznie z salą operacyjną. Także w tym znaczeniu możemy powiedzieć, że każdy może uczestniczyć w, tutaj w, w zabiegu, który odbywa się na tej sali operacyjnej. Do tego stopnia, że możemy przekazywać obraz nawet w jakości trzy D. W części dydaktycznej jeden z, jedno z pomieszczeń właśnie służy do tego, aby studenci mogli uczyć się podstawowych procedur chirurgicznych, internistycznych, obrazowych na symulatorach, tak żeby później przy kontakcie ze zwierzętami zachować maksymalnie ich dobrostan. W kompleksie znajduje się również szpital, które, w których będą przebywały zwierzęta i będą transportowane zwierzęta po wykonywanych procedurach na salach chirurgicznych. Taki kompleks szpitalny składa się u nas z trzech pomieszczeń, a mianowicie z pomieszczenia, które służy do wybudzania zwierząt, a następnie oddzielnych pomieszczeń, które są przeznaczone szpitalnych dla kotów i dla psów.